Dzisiaj poranek w klubie Mamy Czas, zwykle z książeczką. Na swojej półce dla Was znalazłam dzisiaj książkę o Kubusiu Puchatku. Pooglądamy ją razem? O, zobaczcie, tutaj jest Kubuś Puchatek. Przyszli do niego goście. Kto to jest? To pan królik. A to kto? To mama, mama kangurzyca z małym kangurzątkiem. A ten mały różowy, wiecie jak się nazywa? To prosiaczek. A tutaj jest pan sowa, pan kłapouchy, osiołek. Tego tutaj rozrabiakę podrapiemy za uszkiem. To bardzo skoczny i wesoły tygrysek. Sprawdzimy, jakie mają przygody. Kubuś Puchatek chyba czeka na gościa. A może ten gość chce mu zrobić niespodziankę? Puk, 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 puk. Pomóżmy prosiaczkowi zapukać. Puk, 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 puk. Otwieramy, a tam Kubuś Puchatek trochę zdziwiony. Prosiaczek wchodzi do niego, a w środku w domku Kubusia zobaczcie, co tu jest. Co to jest? To krzesło. Co to jest? To szafka. A to wiecie, jak się nazywa? To jest zegar. Jak robi zegar? Tik, tak, tik, tak. A to jest fotel. Jakiego koloru jest ten fotel? Tak, różowy. A to stół. A to słoik z pyszniusim miodkiem. Otworzymy tą szafkę. Sprawdzimy, co chce z niej wyciągnąć Kubuś. O, miód! Kilka słoików miodu. Policzycie je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niezły, niezły skarbiec <laughs> pełen słoików. Co dalej? O, tutaj jest królik. A tu za tymi krzakami... O nie, Kubuś Puchatek utknął w dziurze. Jak on się teraz wydostanie? Nie może się ruszyć. A to kto tu mieszka? W tym domku w drzewie? Zapukamy do drzwi. Halo, kto tu mieszka? To ty, Krzysiu. Dzień dobry, Krzysiu. Dzień dobry.
Tutaj Krzyś zaprosił Kubusia Puchatka i Prosiaczka na piknik. O, mają tutaj kosz piknikowy. O, chyba można go otworzyć. Sprawdzimy, co tutaj jest. Oczywiście to, co <laughs> najbardziej lubi Kubuś, czyli miodek. Miam, miam, miam. A to, co to? Wygląda na pyszne ciasteczka. Ciekawe, co będą pili. Ile jest kubeczków? Raz, dwa, trzy. O, dla każdego po jednym. Jeden kubeczek dla Krzysia, drugi kubeczek dla Prosiaczka i trzeci kubeczek dla Kubusia. Idziemy dalej. Kto tam jest na drzewie? Hej, to wy, Prosiaczek i Tygrysek. Cześć, co robicie tak wysoko? Nie, to nie jest Prosiaczek. Zaraz, Prosiaczek stoi tutaj razem z Kubusiem Puchatkiem, więc na drzewie jest... O nie, małe kangurzątko. Kochani, jak wy tutaj weszliście na to drzewo? I czy umiecie stąd zejść? Co mogą zrobić? Mogą zeskoczyć. Można by im przynieść drabinę. Może zeskoczą na moją rękę. Hop, skakujcie, chłopaki. No dawaj, dawaj, chodźcie. Dobra, zobaczymy. Och, tu jest mama. Zmartwiona mama biegnie naprawdę szybko. Biegnie, biegnie, biegnie ratować swojego synka, ale w jej kieszeni jest ktoś inny. Kto się schował w kieszeni mamy kangurzycy pod fartuszkiem? Tak, to Prosiaczek. A tu? Kto tu mieszka? Poznajecie ten ogon? Dziwna sprawa. <laughs> To pan Sowa. To pan Sowa. Chyba wszyscy, wszyscy szukają. Szukają. Szukają na drzewie. Szukają tutaj na ziemi pod szyszkami. Szukają pod krzaczkiem. A co to? Hej, na twoich pleckach chodzi jakiś żuczek. <clears throat> O, tu już jest zima. A to co to za kopa siana? Sprawdźmy. Och, to tykła po łóżku. Przykrył cię śnieg.
Tutaj też jest jakaś wesoły obrazek. Mama kangurzyca, królik. A to co to? To wiewiórka. Tu jest jakaś myszka i druga myszka. A co trzyma w tej paczce Kubuś? Wow, to piórnik. Zobaczcie, co w nim jest. Czerwona, żółta, zielona kredka, temperówka i gumka. Czy ty wybierasz się do przedszkola, Kubusiu, a może już do szkoły? O, koniec naszych obrazków kubusiowych. Kubuś Puchatek razem z małym prosiaczkiem idą na spacer. Do zobaczenia, do widzenia, kochani. Wszystkiego dobrego.